Cześć! Często dostaję pytanie od nowych inwestorów, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z nieruchomościami inwestycyjnymi, o tym, czym powinni się zająć, jakie są ich obowiązki, ponieważ kupno takiej nieruchomości to nie tylko czerpanie przyjemności z tego samego faktu posiadania takiej nieruchomości inwestycyjnej, czy czerpania zysków z najmu, czy to będzie krótkoterminowy, długoterminowy. Wiem, że niektórzy z naszych inwestorów bardzo lubią urządzać te mieszkania, więc to też jest ten etap, który jest bardzo dla nich przyjemny, gdzie mogą wybierać płytki, mogą wybierać panele, mogą wybierać meble, czy różne dodatki, które są potem potrzebne przy takim najmie i sprawiają to wrażenie bardzo unikalnego wnętrza, którego wszyscy szukamy. Tak jak Ty jeździsz na wakacje, tak jak Ty jeździsz na urlop, czy może biznesowo, zawsze patrzysz na zdjęcia, patrzysz na to, jak to wygląda i właśnie dlatego nasi inwestorzy też o to dbają, żebyś mógł wypocząć w komfortowych warunkach. Natomiast ten background, ta cała otoczka do tego wszystkiego, to nie tylko właśnie te przyjemne rzeczy, nie tylko te rzeczy, które sprawiają nam dużą radość, ale również to są rzeczy, to są obowiązki, które mogą być dla niektórych utrudnieniem. Dlaczego utrudnieniem? Chociażby dlatego, że nie są na miejscu. O czym mówię? Ja nie mówię tutaj o odległości dziesięciu, dwudziestu, trzydziestu kilometrów, ale mamy klientów, którzy chociażby są poza granicami kraju. Czy to jest Berlin, czy to jest Londyn, czy to jest Praga, czy to jest inna część nawet świata. I na zebranie wspólnoty no nie będą przyjeżdżać na dwie trzy godziny po to, żeby ustalić pewne rzeczy, które są we wspólnocie, ponieważ mając taki apartament inwestycyjny, to nie jest kwestia mojej własności, mojej szufladki i nic więcej mnie nie interesuje, ponieważ jeśli jesteśmy w obiekcie, który jest przeznaczony pod taką inwestycję, jesteśmy częścią pewnego organizmu, częścią wspólnoty, ponieważ po pierwszym już sprzedanym mieszkaniu zawiązuje się wspólnota, która jest odpowiedzialna chociażby za takie prozaiczne rzeczy jak sprzątanie klatki schodowej, wywóz śmieci. O tym nie myślimy w pierwszych kategoriach. O tym, czy któryś z właścicieli chociażby będzie spóźniać się z zapłatą czynszu, co ma wpływ później na całą, na całą wspólnotę i wydatkowanie, i bilansowanie środków, które są gromadzone z Twojego czynszu, z z takiego mieszkania inwestycyjnego. Warto również zwrócić uwagę na to, kto jest zarządcą. Czy to jest zarządca, który specjalizuje się w tego typu obiektach, czy to jest zarządca, który ma już takie doświadczenie. I tutaj zwrócę Ci uwagę, wiem, będzie boleć, ale dobrze wynagradzany zarządca naprawdę jest tego wart, ponieważ rzeczy, które są w jego zakresie, to jest ogrom różnych czynności, to jest księgowość, to jest właśnie pilnowanie, to jest chociażby odśnieżanie i znalezienie człowieka, który będzie odśnieżać. To jest chociażby e, sytuacja, w której wspólnota chciałaby zamontować kamery. No ale tutaj jest radca prawny chociażby, który e, będzie opiniować, czy możemy założyć te kamery, RODO, czy taki koszt jest do poniesienia jednorazowo przez wszystkich członków wspólnoty, czy to musi być wzięty kredyt na taką inwestycję, w jaki sposób to ma być zrobione, wszelkiego rodzaju rozliczenia, czy to jest rozliczenie ciepła, rozliczenie energii, rozliczenie wody, to wszystko jest składową tego czynszu, który płacisz do zarządcy. Można odwrócić tą sytuację w momencie, kiedy to ty chciałbyś zajmować się zarządzaniem takiej nieruchomości i czy stawka przykładowo piętnaście do dwudziestu złotych miesięcznie to jest stawka, za którą chciałbyś robić aż taki ogrom tych wszystkich czynności. Dlaczego o tym mówię? Bo ostatnio byłem na spotkaniu wspólnoty, gdzie reprezentowałem również moich klientów, którzy nie mogli dotrzeć na taką, na takie zebranie, na takie spotkanie wspólnoty. Takie spotkanie trwa od godziny, jeżeli wszystko jest wcześniej ustalone, do nawet kilku godzin. I podczas takiego spotkania ustala się naprawdę szereg rzeczy, szczególnie jeżeli to jest nowa inwestycja, jeżeli to jest nowa wspólnota, dopiero ludzie się poznają, niektórzy już mają wykończone nieruchomości, niektórzy jeszcze są w trakcie tego remontu i tutaj pojawiają się spięcia, pojawiają się wszelkiego rodzaju nieścisłości, bo ekipa remontowa pobrudziła na korytarzu, a kto za to zapłaci, a kto przypilnuje, a kto wyniesie śmieci, a ty, czy te śmieci są takie, siakie, owakie. Rzeczywiście takich prozaicznych rzeczy jest bardzo, bardzo dużo i dzięki temu, że my em, bierzemy odpowiedzialność, bierzemy odpowiedzialność za cały proces, w którym uczestniczymy wraz z naszymi inwestorami, to jest też element, który bierzemy pod swoje skrzydła. Pierwsze spotkanie wspólnoty. Jesteśmy zawsze przy takich sytuacjach, żeby wiedzieć, żeby skontrolować też, żeby coś dopowiedzieć lub wyjaśnić z elementów, które mogą być konfliktowe, które mogą sprawiać jakiś problem, mogą sprawiać dyskomfort. Dlatego za każdym razem przy rozmowach z nowym inwestorem, przy rozmowach chociażby z Tobą, jeśli przyjdziesz, umówisz się, spotkasz i wyjaśnię Ci cały proces, jak to wygląda, możemy wtedy również porozmawiać o tym, co potem. Mówiłem Ci już o najmie krótkoterminowym, o tym, że firmy, które się tym zajmują, oczywiście zajmują się tą częścią biznesową, ale Ty jako właściciel takiej nieruchomości musisz też pamiętać, że masz pewne obowiązki. Ale te obowiązki możesz scedować na nas. To tyle na dzisiaj. Fajnie. Bardzo Ci dziękuję. Miłego dnia. Trzymaj się. Cześć.